Cześć, witajcie w kolejnym dniu. Jesteśmy cały czas w Bangkoku. Yy, mamy jeszcze jedną noc. Yy, wczoraj naprawdę miły dzień, druga część dnia. Bardzo miłe spotkanie. Yy, dzisiaj jeszcze jesteśmy częściowo tutaj w hotelu. Ja będę próbował założyć Oriona do ładowania pomiędzy silnikami. I potem też jedziemy na miasto, do, na Chatuchak, może na jakiś rooftop. Może też znowu się spotkamy z tą osobą, zobaczymy. I co? Postaram się coś nagrać, ale nie aż tak dużo, bo jest tak ciepło, że wczoraj telefon po paru minutach się nagrzał i przestał nagrywać, więc no będę jakieś tam tylko szczątkowe rzeczy pokazywał. No to działam. Na chwilkę pokażę, jaki jest postęp pracy. To jest urządzenie, które będzie dawało nam dużo ciepła. Widać, że ze mnie się leje, jest naprawdę ciepło. Tutaj będzie wejście z silnika szło. Tutaj uziemienie pod akumulator, bo jest tutaj tylny akumulator uziemiony, uziemiony, nie, podłączony pod budę. No i wyjście do akumulatora, tak? Tak jak, nie wiem czy mówiłem, albo ci co nie pamiętają, to u, u mnie wcześniej był normalnie Cyrix podłączony. E, I Cyrix tutaj dochodził, tutaj jest gruby kabel trzydzieści pięć milimetrów, tutaj jest bezpiecznik i stąd szedł tym kablem bezpośrednio do akumulatora, tak? No bo to Cyrix, Cyrix był e, przy silniku. Natomiast teraz yy, tu jest bezpiecznik, jest już dany nowy kabel dwadzieścia pięć milimetrów kwadrat. No i tutaj dochodzi nam prąd i Cyrix będzie gdzieś zamocowany w tym miejscu. Na tej ściance wiem, że z tyłu nie ma żadnych kabli, niczego, więc będzie bezpiecznie przymocować. Yy, uziemienie podłączone pod akumulator. Akumulator jest uziemiony tutaj. A jako są, że, że są tak, że, że silnik, no wiadomo, z przodu akumulator jest też uziemiony, więc w dwóch miejscach jest podłączenie pod budę albo nawet więcej, tam w silniku jest chyba więcej. No i e, ten kabel, który jest niestety czarny, ale taśmą od uwiązałem, idzie już do plusa bezpośrednio do klemy. Tak więc mam tutaj te trzy kabelki, które będę musiał ustawić na dobrą wysokość i działam dalej. Nie było łatwo. Cały czas gorąco, ale udało się podłączyć. Z tego co widzę, to lampka miga. Zaraz spróbuję się przez aplikację podłączyć. No i zobaczcie to. Mamy podłączonego Cyrixa. Na odpalonym silniku na postoju daje pięćdziesiąt amper. Jest to wszystko ze sobą złączone. Klimatyzacja teraz odpalona na maksa. Solary dają gdzieś dwadzieścia, jeszcze ten, no ze trzydzieści na pewno. To daje pięćdziesiąt. Rewelacja. Tak to wygląda, wszystko jest ze sobą synchronizowane, jest już lamp-, żółta lampeczka, yy, tak jak tutaj zielona albo żółta, yellow, green, float.
To jest absorption. Nie, szczerze mówiąc. Eee, no ale już przeszło z trybu ładowania na te tryby dwa kolejne. Już mam nadzieję, że Victron wie, co robi. I jedna rzecz, która mi się nie udała, trochę za mocno chciałem dokręcić, to tu miałem właśnie przekaźnik, ten Cyrix, ten stary Victron Cyrix, a teraz Orion, no, chyba pomyliłem nazwy. I tu miałem bezpiecznik. No i trochę za mocno dokręciłem go, połamałem, więc włączyłem to na sztywno, ale docelowo kupię jeszcze jedno gniazdo na bezpieczniki i będzie można tutaj to ze sobą połączyć e, z dodatkowym bezpiecznikiem, więc będę mieć bezpiecznik przy silniku, no i przy e, samym e, Orionie. Rewelacja. A i nowa rura, zobaczcie, wczoraj zamontowałem nową rurę. Jest cała po całości, ten plastik też jest nowy, yy, czujnik stary, ten czujnik nowy i tam rura, yy, o, ta też yy, nowa, ze sobą w całości złączona. Yy, wygląda to naprawdę solidnie. Auto ogarnięte, jedziemy na miasto. Podjechaliśmy taksówką i będziemy jechać teraz taką koleją, a tak naprawdę takim skyline'em, na takich poduszkach, nie wiem, jak w Japonii, więc miejmy nadzieję, że będzie to fajna przygoda. A może nawet coś jedzie teraz? Ale nie, to tylko ruch uliczny. Jesteśmy na stacji i na czymś takim będziemy jechać. Nie wiem, czy nie pierwszy raz w życiu, chociaż może w Dubaju jechaliśmy, już nie wiem. Idziemy w kierunku Chatuchaka zrobić duże zakupy. Muszę kupić t-shirty, bo mi się wszystko pokończyło, pobrudziło, porwało. Czas na zmianę imidżu. Zobaczcie, jak to miasto żyje albo stoi w korkach. A my tutaj dziarsko sobie pójdziemy, pojedziemy kolejką fajną. No jeszcze parę minut mamy czekania. E, pokażę wam jeszcze może mapę odnajdę, jak będziemy jechać. Zapłaciliśmy czterdzieści pięć batów od osoby, czyli pięć złotych od łebka, więc nie aż tak super tanio jak na Tajlandię, ale no przyjemność jazdy będzie na pewno, jest warta tego. A po prawej stronie co widać? Widać nasz serwis Mercedesa, w którym zrobili na przegląd auto. No mamy mniej więcej pięć do dziesięciu minut jazdy z hotelu. Słuchajcie, my jesteśmy w tym oto miejscu. Sinut.
Z orzechami mi się to kojarzy. Na prawo jest lotnisko. My też tą czerwoną, bordową, jakąkolwiek linią jechaliśmy już parę razy w życiu. Natomiast żółtą linią nigdy nie jechaliśmy. Nasz hotel jest gdzieś tutaj, w tym miejscu i my tutaj podjechaliśmy taksówką. Jedziemy z tej strony do końca linii, do miejsc-, do stacji Lat Phrao, z której już mamy niedaleko do Chatuchaka i tam jedziemy sobie zrobić zakupy. A co potem? Zobaczymy, na ile będziemy mieć siły, bo dzisiaj naprawdę jest gorąco. Wysiadliśmy, skończyła się żółta linia, musimy jeszcze dwie stacje podjechać niebieską linią już bezpośrednio na Chatuchak Park. Żeby przejść na niebieską linię, po prostu trzeba przejść przez garaż podziemny, naziemny tak naprawdę, więc śmieszna sytuacja. Trzeba zejść parę poziomów niżej, jako że winda była zajęta. Idziemy schodami z czwartego piętra na poziom B, więc nie wiem, z pięć poziomów, może sześć poziomów niżej, zobaczymy. Zaczynamy od jedzenia. Dwie nudle po sześćdziesiąt, czyli tam po siedem złotych. Kokos dla Kasi, a dla mnie woda sodowa. Najemy się po raz pierwszy i idziemy robić zakupy. Zobaczcie, gdzie jedziemy. Na czterdzieste piąte piętro. Masakra, boję się. To wyżej jak Pałac Kultury. Zobaczcie, ten zegar, ten e, wyświetlacz pokazuje ilość decybeli. Pierwszy raz się spotykam, żeby w barze coś takiego było. Może za, za rzadko do baru chodzę.